Ten, te, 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 la cucaracha, kurwa. Gdzie jest ta kniga? Czy to tutaj? A, tu jest ta fotografia, okej. Dobra. Zagadka, cyfry i coś. To była jakaś podpowiedź do tego, pamiętam. Jo. Nice one.
Co to jest? Zagadka?
Tak.
Znowu? Ej, ale była jakaś podpowiedź, czy tak na pałę to robisz?
Nie, tak właśnie próbuję sobie przypomnieć, coś było a propos tych książek. I uwaga, uwaga! Ha! Future Club. Gdzie jest Future Club?
Future Club?
Bliziutko. Tam łatwiutko. Nie wiem, gdzie mam polas. A, tam polas. There was a time when the gingerbread man disappeared from the snack house.
Co? Ucieczka przed ciasteczkiem?
Właśnie opierdoliłem ciasteczko. Wypierdalaj do Posejdona.
Ale to jest... Jakby te cieć był trochę pojebany w oryginale, ale tutaj to jest w ogóle bez sensu.
W którą stronę pójdzie? O, coś gra. O!
O.
Jak czerwono.
To jest ciasteczko ze Shreka.
O, ciasteczko pytań. Mhm. Ta. A, czyli będą różne. I trzeba jej szukać w losowych miejscach? Ten, te, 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 la cucaracha, kurwa. Okej, czyli muszę biegać, kurde, teraz wszędzie i szukać, gdzie są urodziny.
Boże, gumpo.
O, wyszedł akurat idealnie. Ciekawe, ile ich muszę znaleźć.
O, jest jeszcze jeden?
Okej.
예. 여기서
Okay. O, to ta w masce.
Uuu. Who are you?
To jest czas na fajka, żeby się zastanowić nad odpowiedziami. Co tam było w odpowiedzi?
Żeby mówić prawdę?
I nie dać jej ściągnąć maski.
Nie możesz ściągnąć majtek.
O!
여자 친구?
No nie jest naszą dziewczyną chyba, nie?
Ja nie wiem.
Jest królowa rowa.
아니긴. 그래, 나보다 이뻐?
No nie, z takimi włosami to bym się zastanowił. Kurwa, co ty masz za siatkę? <laughs> Na łbie. No i co? I to nie ma dobrej odpowiedzi.
God damn.
Dobra, jesteś piękniejsza. Będę cię ujeżdżał.
<laughs> Podryw łysego.
Kurwa.
<laughs> 너도 나처럼 해줄게.
O nie. A, to ta przycięta.
Obe, zrobię ci fryzurę ładną.
Okej. Dobra, odpowiemy to samo, poza tym, że jest, powiemy jej, że jest brzydka i wtedy pewnie się uspokoi.
Dokładnie.
여자 친구?
Musisz jej powiedzieć 5 na 10.
아니긴. 그래, 나보다 이뻐? 많이 좋아하는구나. 좋을 때다. 잘해봐.
O. No, czyli jednak trzeba powiedzieć, że jest 5 na 10. Na którym ja jestem piętrze? To było tutaj, ten klub? Nie, to było bicycle. Future był wyżej.
No, podjebali, podjebali, nie wiem, o co chodzi.
Yeah.
Kto wymyślił tą zagadkę, kurwa?
Wooden plate. Oho.
On teraz będzie ją stalkował. A, to ta.
Czemu on jej unika?
Nie wiem. To była jego była.
Już była, bo zakochał się w tamtej. Czy mogę tu użyć? Jo.
Otwórz te magiczne drzwi.
I zobacz, co jest za nimi. O.
Czy wejście do jakiegoś burdelu.
Pff. A to tylko audytorium.
Taki boss fight będzie?
Trochę brzmi. Ale nie wiem, czego się spodziewać.
Napierdalasz się z manekinem na gołe klaty. Co?
Co?
Musisz zbierać manekina.
Czemu z tym nic nie mogę zrobić? O! Nie mogę zejść z tego?
<laughs> Zajebista jest ta gra.
Nie mam tego? Co jest? Au. No już nie wyjdę.
Ale zajebisty boss fight, kurwa.
Nie.
Kurwa.
Ale gówno. <laughs> Dobra, głowa, lewa, prawa, lewa, prawa. Dobra, już no. Dawaj łeb. One i tak mnie kurde łapią. Prawa łapka, pyk. Wagina, pyk.
<laughs>
Ej, co jest? Czemu ja tego nie mam w inwentory?
Nie wiem.
Co, mam wszystkim podjebać coś? No i chuj. Chuj bombki strzelił.
Nie mogę z tego, że tu się zeskoczyć nie da.
No.
O, ale coś mi się udało, dobra, czyli muszę inną. Ale nie da się zeskoczyć, kurwa, z tej sceny, to jest jakiś absurd.
A może zakrwawione muszą być części. A no. Ta ma ręce zakrwawione.
No. Dobra, czekaj. Zacznijmy to robić. A, Mannequin's head acquired było, no. Ta, ręka. No bierz tą łapę.
A nie, może ręki nie masz rzeczywiście.
Aha, to tak trzeba robić, okej.
A nie, masz.
No i?
A musisz wziąć amulet z niej.
No to już. Ten się czołga tamtędy w ogóle, kurwa. Won do piekła, kurwa, wściekłe.
Hej!
Ajaj! Ale to było skupienie.